Dzisiaj też tak naprawdę podsumu- podsumowujemy ten cały rok showbiznesowy, ten sezon show, showbiznesowy. Co dla ciebie w tym minionym roku było najważniejsze?
Znaczy dla mnie osobiście? Znaczy to nie jest chyba związane nic z showbiznesem, bo generalnie ja tak nie do końca śledzę to, co się dzieje, czy kto zaistniał, czy kto przeżywa jakieś swoje <laughs> trudne chwile. Eee, Ostatnio można powiedzieć, że są, showbiznes miesza się i z polityką, i tym, co się wokoło nas dzieje, bo jest dużo tematów takich z jednej strony dla niektórych kontrowersyjnych, dla niektórych tych, z którymi się nie, nie zgadzają, ale dla mnie było ważne to, że zorganizowaliśmy w Polsce Mistrzostwa Europy do lat, przepraszam, Mistrzostwa Świata lat dwudziestu jeden, ale sądzę, że nie bardzo <laughs> i niewielu ludzi tutaj akurat związanych z showbiznesem to interesuje.
Tak, ale nawet wspomniałeś, że wiele osób, które, y, które tam grało, będzie tak naprawdę też w kadrze narodowej, mają szansę na to?
Akurat no, ci, którzy grali w Polsce, dwudziestolatkowie, jeszcze trudno to powiedzieć. Ci starsi od nich, dwudziestojednolatkowie, którzy grali na mistrzostwach, którzy grali na Mistrzostwach Europy we Włoszech, to już tam kilku na pewno w ciągu tam najbliższych dwóch, dwóch lat tą pierwszą reprezentację e, zasili. Ale to jest, jak to się mówi, podwórko i wymiar sportu, a, a, a jeżeli chodzi o, o, o wymiar showbiznesu, to trudno mi powiedzieć, <laughs> co było ważne.